Jako pierwsi w tym sezonie przełamujecie świetną passę Korony. Nastroje w szatni po meczu na pewno bardzo dobre.
Na pewno, jak po każdym wygranym meczu. Cieszymy się, niezależnie czy to by była Korona, czy jakiś inny przeciwnik, te 3 punkty cieszą. Aczkolwiek wiemy, że Korona jest bardzo mocnym zespołem. Jest dalej liderem w tej lidze i tym bardziej to zwycięstwo nas cieszy.
W 12 minucie znalazłeś się w polu karnym. Zespół na pewno liczył na twój wzrost, a ty jednak chyba masz w sobie coś z napastnika. Ze spokojem przyjąłeś piłkę i oddałeś strzał.
No, gdzieś miałem schodzić na ten krótki słupek, akurat piłka poszła na nogę, lekko ją trąciłem, akurat zaskoczyło to bramkarza gospodarzy. Cieszę się bardzo, bo śmiałem się z żoną, że żona szybciej urodzi, zanim ja bramkę strzelę, więc się udało.
Trener gospodarzy Dominik Nowak po meczu też powiedział, że były momenty, że broniliście się wręcz rozpaczliwie, ale patrząc obiektywnie, chyba wszystko było w miarę pod kontrolą.
Nie zgodziłbym się akurat z trenerem, bo uważam, że na pewno się nie broniliśmy, nie wiadomo jak. To, że Korona miała przewagę i wrzucała piłki, no to nie znaczy, że to jest rozpaczliwa obrona. Jakbyśmy policzyli jakieś strzały celne, czy jakieś sytuacje, które nie wiadomo, jakie nasz bramkarz wyciągał, to myślę, że dużo byśmy tego nie znaleźli. A my w drugiej połowie potrafiliśmy wyprowadzić kilka naprawdę fajnych, ciekawych kontr, które mogły się zakończyć bramką i praktycznie zamknięciem tego spotkania. Więc nie uważam, że to była jakaś rozpaczliwa obrona. Uważam, że nawet w pierwszej połowie mogliśmy podwyższyć prowadzenie, bo byliśmy drużyną lepszą.
Dzięki i powodzenia dalej.